To jedna z najstarszych budowli sakralnych w Białymstoku. Góruje w przestrzeni osiedla Piasta, choć może trzeba powiedzieć, że górowała, bo przez lata wokoło wybudowały się inne, choć wciąż nie aż tak wysokie budynki, jak kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha. Parafia zaistniała na mocy dokumentu erekcyjnego wystawionego przez biskupa Edwarda Kisiela 26 sierpnia 1979 roku. Jej pierwszym proboszczem został ksiądz Zygmunt Lewicki. Obecny kościół świętego Wojciecha został zaprojektowany przez łódzkiego budowniczego Jana Wendę. Ale to nie od tej daty zaczyna się historia tej świątyni. Tak naprawdę historia tego kościoła zaczęła się ponad 100 lat temu. W 1912 roku wyznawcy kościoła ewangelicko-augsburskiego poświęcili gmach wznoszonej od 3 lat nowej świątyni pod wezwaniem świętego Jana. Większość z nich była Niemcami, choć byli to jednocześnie białostoccy fabrykanci i robotnicy. Na budowę świątyni dokładali się także darczyńcy z polskimi nazwiskami. Po zakończeniu budowy i aż do zakończenia II wojny światowej był to kościół protestancki. Sytuacja uległa jednak zmianie po wojnie, gdy obiekt przeszedł w zarząd Kościoła rzymskokatolickiego, a w latach 70. XX wieku został oficjalnie odkupiony od konsystorza Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. I właśnie w sierpniu 1979 roku powstała parafia pod wezwaniem świętego Wojciecha. Świątynia zbudowana została na planie krzyża greckiego. Prezbiterium jest zamknięte półkolem i ograniczone prostokątnymi zakrystiami. Kościół składa się z trzech naw. Ma dach dwuspadowy pokryty blachą miedzianą. Budowla posiada również ośmioboczną wieżę z iglicą kończącą się krzyżem na kuli. Ozdobą świątyni jest duży witraż wykonany w Wiedniu. W 1997 roku ówczesny prymas Polski kardynał Józef Glemp przekazał świątyni relikwie świętego Wojciecha. Odtąd pełni ona funkcję sanktuarium. Tym żyło całe nasze miasto w dniu 15 września 2013 roku podczas mszy wybuchł pożar w kościele i ogień błyskawicznie zajął całą wieżę. Szybka akcja strażaków jednak nie zdołała uratować zabytkowej wieży. Zawaliła się po kilku godzinach od podjęcia akcji gaśniczej. Pożar i zarazem ratowanie kościoła oglądało na żywo wielu białostoczan, a także za pośrednictwem mediów tysiące ludzi w całym kraju. Kiedy okazało się, że wieża się zawaliła i trzeba będzie ją odbudować, z pomocą kościołowi ruszyli niemal wszyscy.
Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego dofinansował odbudowę kościoła kwotą 500 tysięcy złotych. Odbudować trzeba było przede wszystkim wieżę, ale niezbędne były także prace remontowe wewnątrz świątyni, dla której parafianie i inni wierni zbierali też środki na nowy dzwon. Udało się. Nowy dzwon nosi imię Jan Paweł II. Kościół Świętego Wojciecha po pożarze wyremontowano i nadal służy on wiernym. Przez te wszystkie lata odbyło się w nim wiele uroczystości, udzielono tysiące sakramentów. To obecnie jedna ze świątyń wpisana do rejestru zabytków.